Algebraicznymi. I tutaj wykorzystamy wszystko to, czego nauczyliśmy się w poprzednich lekcjach. Pierwsze zadanie: wykaż, że dla dowolnej liczby dodatniej suma tej liczby i jej odwrotności jest nie mniejsza niż 2. Czyli mamy dowolną liczbę dodatnią, powiedzmy x większe od 0 i mamy wykazać, że suma tej liczby i jej odwrotności, czyli 1 przez x jest większa bądź równa od 2. Pierwsza rzecz, która się tutaj nasuwa, to jest wciągnięcie tego do wspólnego mianownika. I będzie teraz x do kwadratu plus 1 przez x mniejsze bądź równe od 2. I możemy sobie pomnożyć razy x, bo wiemy, że x jest dodatni. Gdybyśmy nie wiedzieli, że x jest dodatni, to musielibyśmy najlepiej przenieść dwójkę na lewą stronę, wciągnąć do wspólnego mianownika i pomnożyć razy kwadrat mianownika. Natomiast nie musimy tego robić, bo wiemy, że x jest dodatni, więc obie strony są nieujemne. Czyli mamy x do kwadratu plus 1 większe bądź równe od 2x, stąd x do kwadratu minus 2x plus 1 większe bądź równe od 0 i tak dokładnie powstał nam wzór skróconego mnożenia x minus 1 do kwadratu większe bądź równe od 0. No i jak pamiętamy z poprzednich lekcji, ostatni krok to jest dobry komentarz. Piszemy prawda, gdyż kwadrat tego wyrażenia jest zawsze nieujemny, więc nierówność jest prawdziwa, coś w tym stylu. I kolejne zadanie. Wiedząc, że 1 przez x plus x równa się 5, gdzie x jest oczywiście różny od 0, mamy obliczyć wartość wyrażenia 1 przez x do trzeciej plus x do trzeciej, nie obliczając x. Jest to chyba autentyczne zadanie z matury. I rozwiązanie tego zadania wymaga trochę takiego obycia matematycznego, takiej intuicji, takiego pewnego rodzaju przeczucia, co można zrobić dalej. Chcemy tutaj mieć jakieś 1 przez x do trzeciej plus x do trzeciej, a mamy tutaj 1 przez x i mamy x. Zobaczmy, co się stanie, jak wszystko to sobie podniesiemy do potęgi trzeciej. Z lewej strony skorzystamy ze wzoru skróconego mnożenia. Będzie to 1 przez x do potęgi trzeciej plus 3 razy 1 przez x do potęgi drugiej razy x plus 3 razy 1 przez x razy x do potęgi drugiej plus x do potęgi trzeciej i to jest wszystko równe 125. Czyli tutaj mamy 1 przez x do trzeciej. Tutaj będziemy mieli 3 razy 1 przez x do drugiej i tu nam się skróci elegancko z tym x, czyli będzie 3 przez x 1 plus 3 razy 1 przez x. Tutaj będzie 3x, tak, bo tu nam się skróci i zostanie coś takiego. I teraz bardzo ważny myk. Wyciągniemy sobie trójkę z tych dwóch wyrazów i dostaniemy tak.
To przepisuję teraz tutaj i wyciągam tą trójkę. Mamy 1 przez x plus x równa się 125. I wiemy, że 1 przez x plus x jest równe 5. Czyli teraz to wyrażenie jest równe 125 minus 3 razy 5, czyli minus 15, czyli 110. I to jest właśnie sposób na to zadanie. I bardzo podobne zadanie. Wiedząc, że x jest rozwiązaniem równania 9x plus 9 do minus x równa się 14, wyznacz wartość wyrażenia 3x plus 3 do minus x. Tutaj wiedzieliśmy, że mamy wyrażenie 1 przez x plus x i intuicyjnie stwierdziliśmy, że fajnie by było pomnożyć wszystko do potęgi trzeciej, żeby coś tutaj dostać. Natomiast tutaj mamy wyrażenia 3 do x i 3 do minus x. Więc intuicyjnie można wyczuć, że warto by to podnieść do kwadratu, żeby dostać coś w tym stylu. No zobaczmy. 3 do x plus 3 do minus x, niech to będzie równe jakieś, powiedzmy, a. I teraz podniesiemy wszystko do kwadratu. Będziemy mieli tak. 3 do x do kwadratu plus 2 razy 3 do x razy 3 do minus x plus 3 do minus x do kwadratu. Jest to wszystko równe jakieś a kwadrat. Więc mamy 3 i teraz jak jest 3 do x do kwadratu, to to jest to samo co 3 do kwadratu do x. Zgadza się? Bo to po prostu jest 3 do 2x. A 3 do kwadratu do x to jest 9 do x, czyli coś, o co nam dokładnie chodziło. I teraz mamy 2 razy 3 do x i potęgi nam się sumują, czyli będzie plus x, sorry, minus x. Albo inaczej możemy zapisać 2 razy 3 do x razy, i teraz 3 do minus x to jest 1 przez 3 do x, więc to nam się skraca. No tak czy siak będzie tutaj 2. No i tutaj jest 3 do minus x do drugiej, czyli też 9 do minus x. Równa się a kwadrat. Więc będziemy mieli tak. 9x plus 9 do minus x. Tutaj jest 2 razy 3 do zerowej, czyli 2. Równa się a kwadrat. No i teraz wiemy, że to wyrażenie to jest to wyrażenie, czyli 14. Czyli mamy 14 plus 2 równa się a kwadrat, stąd 16 równa się a kwadrat, stąd a równa się 4 lub a jest równe minus 4. I teraz duży wykrzyknik. Zastanówmy się, czy ta odpowiedź miałaby sens. Wiemy, że a to jest 3 do x plus 3 do minus x.
3 do x plus 3 do minus x. Są to funkcje nieujemne, czyli to będzie miało zawsze wartość dodatnią, więc skoro to jest równe a, to a też musi być większe bądź równe od 0, więc to odpada. Więc to wyrażenie jest równe 4.